Zmiany, które wchodzą w życie dwudziestego pierwszego sierpnia, mogą mieć ogromny wpływ na przyszłość finansową emerytów w Polsce. Jeśli jesteś emerytem lub osobą zbliżającą się do wieku emerytalnego, musisz wiedzieć, co się zmienia w systemie ZUS i jak te zmiany wpłyną na twoje świadczenia. Warto być na bieżąco, ponieważ te zmiany mogą zdecydować o wysokości twojej emerytury, a także o tym, w jaki sposób będą wyglądały procedury związane z jej wypłatą. Nowe zasady, które wchodzą w życie dwudziestego pierwszego sierpnia, dotyczą wielu aspektów funkcjonowania ZUS, a także sposobu, w jaki emeryci będą musieli załatwiać sprawy związane z otrzymywaniem świadczeń. Jedną z kluczowych zmian jest to, jak będą liczone emerytury, a także jakie dokumenty będą wymagane, aby kontynuować wypłatę świadczeń. Ponadto ZUS wprowadza nowe procedury, które mają na celu uproszczenie procesu i przyspieszenie decyzji, ale również mogą wymagać od emerytów więcej zaangażowania i aktywności w monitorowaniu swoich spraw. Zastanawiasz się, co dokładnie się zmienia i jak te zmiany wpłyną na twoje życie? Z tego wideo dowiesz się, co musisz zrobić, aby być przygotowanym na nadchodzące zmiany w systemie ZUS. Pokażemy Ci, na co zwrócić uwagę, jak wypełniać nowe formularze, jakie zmiany czekają na Ciebie w kontekście Twojej emerytury i jak uniknąć potencjalnych problemów związanych z opóźnieniami lub błędami w dokumentach. Dowiesz się, jakie korzyści płyną z nowych zasad i jak wykorzystać je, aby zapewnić sobie lepszą stabilność finansową w przyszłości. Nie czekaj, aż zmiany Cię zaskoczą. Zobacz, jak proste. Przygotowania mogą pomóc Ci uniknąć problemów i skorzystać z nowych możliwości. To ważne, abyś wiedział, jak w prosty sposób dostosować się do nowego systemu, bo Twoja przyszłość finansowa zależy od tego, jak szybko i efektywnie zareagujesz na te zmiany. Zmiany wprowadzone przez ZUS od dwudziestego pierwszego sierpnia są istotne i mogą wpłynąć na życie wielu emerytów w Polsce. Zmiany te nie dotyczą tylko tych, którzy właśnie zaczynają pobierać świadczenia, ale również osób, które już cieszą się emeryturą od lat. Dla wielu z nich te zmiany mogą oznaczać konieczność dostosowania się do nowych procedur, dokumentów i zasad, które wpłyną na wysokość emerytury i sposób jej wypłaty. Celem tych zmian jest uproszczenie systemu, ale również jego lepsze dopasowanie do współczesnych realiów ekonomicznych. Z jednej strony to dobra wiadomość, bo system ma działać szybciej i sprawniej, ale z drugiej strony może to wprowadzać pewne wątpliwości, zwłaszcza dla osób, które nie są przyzwyczajone do częstych zmian. Zacznijmy od tego, że zmiany, które wchodzą w życie dwudziestego pierwszego sierpnia, nie dotyczą tylko jednego aspektu emerytur.
ale obejmują szereg procedur, które mogą mieć wpływ na każdą osobę pobierającą świadczenia. Jednym z kluczowych elementów jest sposób, w jaki ZUS będzie obliczał wysokość emerytury. Dotychczas wysokość świadczenia była wyliczana na podstawie składek, które były opłacane przez lata. Warto pamiętać, że w nowym systemie obliczanie emerytury będzie bardziej zróżnicowane, a zmiany te mogą mieć zarówno pozytywne, jak i negatywne skutki dla różnych grup emerytów. Po pierwsze, ZUS wprowadza nowe zasady dotyczące waloryzacji emerytur. W praktyce oznacza to, że coroczna waloryzacja, czyli podwyżka emerytur, będzie zależna od innych kryteriów niż dotychczas. Zamiast ustalonego na sztywno wskaźnika waloryzacji, ZUS będzie bardziej elastyczny, dostosowując wysokość emerytur do aktualnych warunków ekonomicznych w Polsce. Zmiana ta ma na celu lepsze dopasowanie emerytur do rosnącej inflacji oraz zmieniającej się sytuacji gospodarczej. Może to oznaczać większe podwyżki dla niektórych osób, ale także mniejsze dla innych. Oczywiście dokładna wysokość waloryzacji będzie zależała od ogólnych wskaźników ekonomicznych, takich jak wzrost płac czy inflacja, co oznacza, że w niektórych latach emeryci mogą liczyć na wyższe podwyżki, w innych zaś mogą być one mniejsze. Zmiany te będą miały wpływ na wszystkich, którzy pobierają świadczenia z ZUS, ale także na osoby, które dopiero zaczynają pobierać emeryturę. Jednym z najistotniejszych elementów, o którym należy pamiętać, jest to, że ZUS będzie wymagał od emerytów bardziej szczegółowych informacji o ich dochodach i sytuacji życiowej. Oznacza to, że nie będzie wystarczające, aby raz na jakiś czas dostarczać dokumenty potwierdzające wysokość składek. ZUS wprowadza obowiązek składania szczegółowych oświadczeń o dochodach, a także może poprosić o przedstawienie dodatkowych dokumentów, które pomogą ustalić, czy emeryt rzeczywiście spełnia wymagania do otrzymania pełnej emerytury. Nowe przepisy wprowadzają także zmiany w zakresie procedury wypłaty emerytur. Do tej pory wiele osób, zwłaszcza ci, którzy pobierają emeryturę od lat, byli przyzwyczajeni do określonych terminów wypłat i procedur. ZUS planuje uprościć tę procedurę, co oznacza, że w przyszłości emeryci będą mogli otrzymywać swoje świadczenia w sposób bardziej elastyczny. Wprowadzenie możliwości wyboru różnych form wypłat może być dla wielu emerytów korzystne, ponieważ będą mogli dostosować harmonogram wypłat do swoich potrzeb. Jednak dla niektórych osób może to być wyzwaniem, zwłaszcza dla tych, którzy wolą trzymać się tradycyjnych rozwiązań. Zmiany w systemie ZUS dotyczą także sposobu, w jaki emeryci będą musieli składać wnioski o przeliczenie wysokości świadczenia. Zamiast dotychczasowego modelu, w którym wniosek o przeliczenie składano raz na kilka lat, teraz będzie on musiał być składany znacznie częściej. ZUS wprowadza system, który będzie monitorował sytuację emerytów na bieżąco i w razie potrzeby będzie automatycznie dostosowywał wysokość świadczenia. To z jednej strony oznacza, że emeryci będą musieli samodzielnie składać wniosków, ale z drugiej strony oznacza to, że będą musieli częściej aktualizować swoje dane w systemie. Warto dodać, że zmiany te mają na celu nie tylko uproszczenie procesu, ale również lepsze dopasowanie systemu ZUS do zmieniającej się rzeczywistości. Emerytura to bardzo ważny element zabezpieczenia finansowego. Dlatego każda zmiana, która wpływa na jej wysokość, jest bardzo istotna. ZUS stara się wprowadzać rozwiązania, które będą lepiej odpowiadały na potrzeby emerytów i dostosowywały się do obecnych warunków gospodarczych. Pomimo że zmiany te są korzystne, nie wszyscy emeryci mogą być zadowoleni z nowego systemu. Szczególnie dla osób, które nie są zbyt obeznane z technologią lub dla tych, którzy mają trudności z poruszaniem się po systemie ZUS. Wprowadzenie nowych zasad może stanowić pewne wyzwanie. Z tego powodu bardzo ważne jest, aby emeryciowani o nadchodzących zmianach i wiedzieli, jak się do nich przygotować. Właśnie dlatego warto korzystać z dostępnych źródeł informacji, takich jak poradniki, szkolenia czy bezpośredni kontakt z przedstawicielami ZUS, aby dowiedzieć się, jak najlepiej przygotować się na te zmiany. ZUS oferuje także możliwość konsultacji telefonicznych oraz osobistych wizyt, podczas których można uzyskać dokładne informacje na temat wprowadzanych zmian i dowiedzieć się, jak dostosować się do nowych zasad. Pamiętaj, że zmiany te mają na celu uproszczenie systemu, ale także dostosowanie go do nowych realiów gospodarczych. Będąc dobrze przygotowanym, możesz uniknąć problemów związanych z opóźnieniami w wypłatach lub z błędami w dokumentach. Czasami wystarczy tylko odrobina uwagi, aby upewnić się, że wszystkie dokumenty są prawidłowo wypełnione i złożone na czas, aby twoje świadczenia były wypłacane na czas i w odpowiedniej wysokości. Zmiany, które wejdą w życie dwudziestego sierpnia, będą miały znaczący wpływ na życie wielu osób w Polsce. Ważne jest, abyś był na bieżąco z tymi zmianami, aby uniknąć niepotrzebnych kłopotów. Z tego powodu warto poświęcić trochę czasu na zapoznanie się z nowymi zasadami i przygotowanie się do nich. Nie pozwól, aby te zmiany cię zaskoczyły. Przygotuj się na nie odpowiednio wcześnie, abyś mógł cieszyć się spokojną przyszłością finansową. Yeah!